Nie jesteś zakochana? Nigdy się nie zakocham. Nie wchodzę do stajni, żeby się utaplać w gównie. Tak się nie mówi. Nie mogę powiedzieć, że nie jestem zakochana? Chodzi o te stajnie. Stajnia to brzydkie słowo? Nieważne. Możemy porozmawiać? Co się stało? Chcę się z tobą zobaczyć. Widzisz mnie, ale poza domem. Nie. Dobrze? Po południu będę na stacji z moim wspólnikiem. Z kim? Z Gamusą. Kocham cię. I ja. Mogę w czymś pomóc? Niech się pośpieszą. Panienko? Mówi pan do mnie? A ile panienek jest tutaj? Moja matka to pani. Ma pan rację. Nie zapomnij o podaniu pieczywa i o spotkaniu. Spotkaniu z kim? Z moim wspaniałym chłopakiem. Lepiej uważaj, nie chciałabym, żebyś wróciła z prezencikiem. To nie ja przynoszę tego rodzaju prezenciki. Co to ma znaczyć? Mówi pani o służących jako zwierzętach, a ich dzieci nazywa pani prezencikami. Ciekawe, co powie pani o dziecku panienki Andrei. Ona jest przecież niezamężna. Czy to nie będzie prezencik? Słyszałeś, co powiedziała? Kto? Co powiedziała? Cześć, mili. Idź się czegoś napić. Czekaj. Masz tu 15 peso. Dzięki. Spoko z ciebie, gość. Daję ci minutę. Co mi chciałeś powiedzieć? Powiedziałam minutę, a ty mnie przyprowadziłeś tutaj. Oszalałeś. Tak, na Twoim punkcie. Podjąłem decyzję. Kocham Cię i nie obchodzi mnie ta historia z Pablem. Myślę tylko o Tobie. Kocham Cię. Ale ja Ciebie nie. Co innego mówią mi Twoje pocałunki, pieszczoty. Możesz wszystko, ale nie proś mnie, żebym Cię przestał kochać. Ale będziesz miał dziecko. Tak, ale nie poślubię jej. Pożenię się z Tobą. Nic nie rozumiesz.

Y después sin pensar, sé que me escapé. Luego en soledad, tantos sitios cantaron. Nie chcę, żeby ktoś mnie zobaczył. A kto mógłby to zrobić? Nikogo nie ma, a ja mam zasłonięte oczy. Dobrze, że znaleźliśmy tę szopę. Lubi panie ognisko? Tak, ale nie tutaj, nie w tym miejscu. Kiedyś przy takim ognisku opowiedziano mi historię o pewnej indiańskiej księżniczce. Pochodziła z wyższych ster. Była jasna, piękna i miała gładką skórę. I był kacyk, całkowicie w niej zakochany. Ale ona nie należała do pospólstwa i nie mogła odwzajemnić uczucia. On ją szaleńczo kochał i gotów był oddać za nią życie. Ofiarował jej wszystko, co miał. Trochę muzyki? Ruszaj się bardziej. Nie pamiętasz, jak tańczyliśmy na paradzie? Nie mogę zostać ojcem. Nie masz wyboru, Iwo. Już nim zostałeś. Można to łatwo rozwiązać. Co sugerujesz? Nie pobierzemy się, Andreo. Nie mogę się z Tobą ożenić, rozumiesz? Nie kocham Cię.

Przepraszam za pobudkę, ale muszę porozmawiać z Milagros. Obudź ją, to pilne. Idź ją obudzić. Nie mogę, nie mogę, więc sam to zrobię. Mili, wstawaj. Muszę ci coś powiedzieć. Co się stało? Muszę porozmawiać z Milagros. Zaraz sobie pójdę. Co ty robisz? Czegoś pan sobie życzy? Gdzie Milagros? Ta prostaczka odeszła. Jak to? Looking over the skylight on the city Now quiet nights in the mist Next door to happiness with sorrow Signals of solution in the sky. A city of justice. A city of love. A city of peace. Where. Yeah.